Cześć! Witajcie w 23 odcinku Zagrajmy w Mortal Kombat 11. I zagrałem sobie ostatnią ze świeżych postaci, no jak na tą grę, mianowicie Kolektorem. Kim jest Kolektor? Kolektor to przedstawiciel Mortalu nowej rasy, zupełnie nowej rasy, no nie w tej gierce, Naknadan. Wedle opowieści Naknadanie zostali jakby zniewoleni przez Shao Kahna i zmuszeni do budowy jego, że tak powiem, Koloseum, czyli można powiedzieć, że już od małego ten typo miał mocno przegwizdane. No właśnie, akurat Kolektor, można powiedzieć, że mu się przyfarciło, bo akurat jest poborcą podatkowym u Shao Kahna. Co akurat niewielu, że tak powiem, Naknadan może takiego zaszczytu jak służyć dla Shao. Czym to takie właśnie takie combo, takie to akurat dół, tył, ten. Bardzo ludzie to lubią używać online. Robić meter burn, który de facto da dodatkowe ciosy, które mogą nawet dość dużo obić. Przy czym taki fakt, ta sama postać, która dublażuje Kolektora, dublażuje też w MK1 Reptile'a. Serio. I to kombos, czyli 27%. Nie jest to może jakiś wybitny kombos, ale zawsze coś. Jakby teraz ściągniemy zagiry Kotala i do torby, kurde. Taka torba musi być chyba pełna, skoro takiego Kotala zmieściła bez problemu. Chłop z 2 metry ma, a ją w torbie chowa. Przy czym mamy mirror match też. Trochę o tym kolektorze sądzę. No, postać, która no, potrafi spuścić dość duże lanisko. Właśnie sobie weszłem na tryb treningowy, żeby sobie właśnie potrenować tym. Żeby to, co widzieliśmy przed chwilą, chociażby to jest właśnie combo extender, żeby 30% za dwa paski energii. To kółko, kółko, krzyżyk, jump punch, kwadrat i to tyle, że akurat to wymaga Chociażby chwyt, przód trójkąt, trójkąt, rzut. Też przód Y, Y, rzut. Jak grasz na tym, na Xboxie. Rzut grubasem. Uciekł. Gdzieś tak. Nice. Myk. No i uppercut. I mamy flawless. Taka śmieszna lampka. <laughs> Kurde, jak taki trochę Gollum wygląda. Znaczy, nie dziwię się, w sumie i prawa do Władcy Pierścieni, Hobbita, no i do Mortala też nie ma Warner Bros., więc chyba mogą sobie pozwolić na takie cośki. Co tam u mnie zapytać? No to u mnie jest straszny jeden wielki roller coaster. Mój ojciec uparł się, że ja mam iść do Dąbrowy na uniwersytet. Się uczyć filologii. Tymczasem ja do Dąbrowy nie chcę, bo ostatnio z Dąbrową był swego rodzaju skandal, tam podobno coś księża odwalali, jakieś niezłe maniany. Tego też no dojazd kiepski. Sam sobie znalazłem WSB Merito w Chorzowie. Znalazłem sobie ja akurat. Bez żadnej, że tak powiem, ingerencji osób trzecich. Też akurat wczoraj, żeby nie było aż tak źle, bo akurat o to nie jest akurat z moim ojcem była jakaś taka kłótnia, bo mój ojciec jest bardzo kłótliwy typo. Akurat kolega zabrał mnie, tak znaczy kolega zaprosił mnie do Silesii. Sobie kupić jakieś buty i spodnie, ale niestety butów nie było. Akurat sobie wtedy kupiłem te karty Pokémon, sobie kupiłem jedną paczkę, to na tyle było mnie kurczę stać. Kurczę, paczki w Epic kosztują po prawie że 3 dychy. No i mi się chyba karta taka dość, takiego, w sumie karta chyba Lucario V, czy jakoś tak. Takie są chyba karty V, takie chyba w tej najnowszych seriach. Więc nie wiem, bo ten Kuba zasugerował mi, że de facto niektóre karty powinienem kurczę sprzedać, bo mogą wart nawet kilka tysięcy. Może jacyś kolekcjonerzy by odkupili, to też byłby niezły zarobek.
Przy czym też tak przed nagraniem też pisałem z innym kolegą, bo akurat za niedługo właśnie zacznie się rok akademicki. No i tak sobie gadamy, gadamy i akurat on wie akurat, że teraz nagrywam.
For 25 years, you've remained loyal. You are the one true Khan. Let us make Outworld great again.
Make up for again, kurde. <laughs> Aluzję do Trumpa, znaczy. Akurat wtedy, kiedy grałem w 2013 roku, to wtedy jeszcze akurat Donald Trump był prezydentem. Czyli... Ale wątpię, żeby akurat to nawiązywał do dziadzi Joe, jak to mówią na niego Jankesi. Dziadzia Joe albo Sleepy Joe, tak mówią na niego Jankesi. Myk. Kurczę. Przy czym też z fajnej wieści jest to, że akurat YouTube odbanował mi odcinek z Kitaną. Fajne jest też to, że akurat Shao się na mnie się motkiem mojego ukarałem. Komentarz jest tył krzyż, też tył A. Takie coś, przy czym fun fact, można, że tak powiem, to anulować. Kurczę, Shao, nie leć ze mną w kakao. Właśnie chociażby w to można anulować. Nice. I nie ma Zydzidy. Shao. Boom. I dobra. Pora na friendship.
Friendship
Nie, fajny nawet.
wins.
Tak, na Knadanie mają 6 łap. Ciekawe, w wczesnych komiksach Mortala, kiedy jeszcze mnie nie było, bo kiedy jeszcze w ogóle nawet nie było ery 3D, tak, 90., że tak powiem. W komiksach pojawia się postać sześciorękiego Shokana, czyli sześciorękiego przedstawiciela rasy, z pochodzą właśnie chociażby Goro, Shiba czy też Kintaro. Przy czym to wtedy już powiem sobie zapowiedziałem kolektora, no średnio. Ten Shokan sam był barwy czerwonej, natomiast kolektor takiej barwy lekko niebieskawej, można powiedzieć, takiej niebiesko-szarej. Kurczę, a na sobie czasem.
Tak? Dobrze widzieliście. Akurat po tym kombosie launcherskim, czyli B, B, A, czy też Q, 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 krzyżyk, można zrobić jumpa, czy od razu uppercut. Wtedy oponent się nie przełamie się. Ubije to ją? Kurczę, nie ubiło to ją. Dobra, to ją obiło. Ten tył A, czy też tył krzyż to jest dość dobry ruch, bo kurczę, no, jakby nie patrzeć, no, taki trochę jakby odskakuje do tyłu i wtedy jeszcze może trochę bawić w zonera. Aczkolwiek Kolektor moim zdaniem nie jest postacią pod zoning. Zdecydowanie bardziej to postać pod rushdown. Dobry input? Nie, kurczę. Akurat ten rzut służy do brutality, dobra. Pokażmy łaskę dla pani Kotalowej, można tak ile tak można powiedzieć. Tak! I na pół.
The
Skreślił z listy. I tyle. Przy czym do kolektora mam bardzo mało brutality. Można powiedzieć, że to jest najłatwiejsze z nich. Znaczy tylko zrobić komendę przód, trójkąt, trójkąt i rzut, trzymając przy tym strzałkę w dół. No i to tyle. Akurat teraz muszę zrobić fatality, no bo na Kronisa już nie będę mógł zrobić fatality. Z takiego nam powie Fujin. Jestem ciekawy.
I believe you have something of mine. Is your name on Earthrealm? Hand over the Jinsei medallion.
Round one.
Serio, kolektor ukradłeś coś Bozi? 6%. Taki prosty kombos tak bije? Nice. Okay. I myk od ciężarówkę. W ogóle Fujinowi szansy na nich nie daliśmy. Tylko mi 10% zrobił co najwyżej, czy też tam 11. Okej, dobra. Bieg. Teraz już mi zrobił znacznie więcej, kurde. Się Bozia wściekł, kurde. 4%. Ta jest, lecimy. Lecimy z tym, kurde.
O kurde, teraz mnie jeszcze na Fatal Blow złapał. Się trochę zrehabilitował, ale nie faktu, że raczej to ja jestem zwycięski w tej bitwie. Teraz mnie będzie odpychał, kurde. Masz uppercuta. Kurde, chciałem zrobić fatality, się nie udało. A wyszedł jakiś kurczę T-Bag. No cóż. Zresztą podobno bóstwa nie da się zabić w uniwersum Mortal Kombat. Ech. No i co też jest tak fajne, też fakt oczywiście, że co, że Legia wygrała, ale co było fajnego w tym, że Legia wygrała, w sensie to, że wygrała grając, kurczę, w dziesiątkę. Wygrała grając dziesiątkę. 30%. I bułą, kurde. Uciekł. Zassaliśmy, wyssaliśmy. No i myk, Nightwolf leży.
Death is your
Round two, fight.
Skucnięcia, dobra. Skucnięcia chcę? Myk. A nie da się zakombować tego. Aha!
The Collector wins.
Czyli Fatality nie będzie pokazane jednak. Bo uznali, że jak powiem z combos przypadkowo jednak no uderzył tego Nightwolfa i Nightwolf kurde też przeżył. No co mogę powiedzieć, kurczę. Kolektor trochę plastyce, tyle że akurat dlaczego Brutality na Jade? No można powiedzieć tego, że na początku fabuły Kotal właśnie chciał zrobić egzekucję na kolektorze, gdyż ponieważ chciałem powiedzieć, rywalizacja z poprzednią władzą, jak powiem, z wszystkimi, że tak się wyrażę, przydupasami Shao Kahna, jak właśnie to jest właśnie drugi rozdział fabuły, że kolektor ma tak jakby powiedzieć stracony, gdzie kolektor nagle zaczyna się ten cały czasowy bullshit i właśnie chociażby dzięki temu kolektor się dostaje.
Myk z buta, wjeżdżam, kurde. Niedobra kobieta. Zła kobieta. To było chyba w czaszce, że to zła kobieta była. O kurde. No i teraz mam kurczę problem, no bo mam... Notabene mam niespełna 40% zdrówka, a Kronika dopiero jest w drugiej fazie. Co jest mi bardzo, ale to bardzo nie na rękę. Dobra. Około 30. Dobra. Mam już jakieś tam małe szanse na to, żeby wygrać. Jak to mówią, do odważnych świat należy. Te kurde, na nią działa ten mój cały czakram? Uppercutem. I myk. Kronika po łypie. Pora na ending.
Kronika made big promises. Not big enough, though, for what my people Our hands the Colosseum, the palace.
No właśnie. To co się mówiłem.
We were slaves. We served or we died. Every coin I took from Shao Kahn's tributes, Outworld owed my people. Not that my Naknadan brothers and sisters joined arms to help me. No. Every great treasure I have won, I have won myself. I do not wait for handouts. I take what I desire. That is why I am now Khan. Netherrealm, Earthrealm, Order Realm, Chaos Realm. I want them all. And I will take them by right of Mortal Kombat.
Order jako wymiar ładu? Jako wymiar porządku? Okej. No w sumie dość chciwy z niego typo. No cóż mogę powiedzieć. To by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.